Tu wasz leśnik w Beskidach. Witam w mojej pasiece w Żabnicy o poranku. Piękny dzień, no ale bardzo upalny. Dlatego pszczoły z rana latają bardzo intensywnie. Nie wiem, czy są pożytki. Nie było ostatnio pożytków przez kilka tygodni, było niewiele. Dzisiaj jak gdyby bardziej intensywnie latały, ale może to z rana po wodę, pyłek, no bo trwa intensywny rozwój. Te pszczoły, które teraz, że tak powiem, powstaną, zostaną młodą pszczołą gdzieś tak od 20 lipca do końca sierpnia, czy do pierwszej dekady września, wejdą do zimowli, będą musiały żyć 8 miesięcy. Także to jest ważny okres w rodzinie pszczelej, bo od tego, ile będzie tych pszczół, w jakiej będą kondycji, zależy później przezimowanie rodziny. No w każdym razie dzisiaj jest duży ruch. Nie wiem, czy bym wolał, <laughs> żeby spadź się odrodziła. Było jej w tym roku trochę, ale niewiele. Zdarzyło się tak, że no, liczyłem na to, że jeszcze doniosą. Nie miałem czasu wirować i jak zaglądam po 3 tygodniach, to pszczoły połowę co najmniej tej spadzi, co przyniosły, zjadły. No tak się zdarza. No miały dobrobyt przynajmniej. W każdym razie na spadź już nie bardzo liczę. Przygotowuję pszczoły powoli do zimowli. W tych rodzinach takich trochę słabszych zrobiłem już nawet pobudzające dokarmianie. Mam teraz takie fajne podkarmiaczki. Kupiłem łysonia plastikowe, 5 litrów od razu się wlewa. Bardzo fajnie się wlewa, bo praktycznie nie ma się kontaktu z pszczołami, czyli można bez zabezpieczenia wlewać, tylko trzeba to robić wieczorem, żeby nie pobudzić rabunków jakichś, bo w tej chwili jest taki okres, że pszczoły się tylko czają na jakieś rabunki. Popełniłem błąd, bo przywiozłem Dwa korpusy, dosłownie 150 metrów stąd pod dom. No, dwa korpusy, powiedzmy, z resztkami miodu i położyłem je na daszku, na górze też dałem daszek, tu zabezpieczyłem, ale <laughs> nie zauważyłem, że jakaś chyba mała szparka na dole powstała. No i co? Pojechaliśmy gdzieś, wracamy, a to na podwórku 100 tysięcy pszczół. <laughs> Także trzeba bardzo, bardzo uważać. No przynajmniej też miały coś dobrego, nie? <laughs> W każdym razie tak to jest z pszczołami o tej porze roku. No po prostu każdy błąd kosztuje dużo zamieszania i często może też miodu trochę. W każdym razie no latają dzisiaj ładnie, pogoda piękna, będzie upał, ponad 30 stopni, tam w tle rysianka. W moim namiocie foliowym jest, nie wiem, ponad 300 kilo pomidorów jeszcze, a już zebraliśmy pewno ze 100. W każdym razie piękny rok na pomidory. Mam 11 odmian, bardzo różne koktajlówki, ale też pomidory w kształcie serca, w kształcie żółte duże, czerwone duże, malinowe duże. No jest tego, nawet nie pamiętam odmian, jakie kupowałem, ale ważny jest smak, są przepyszne. Większość z tego rozdajemy, <laughs> bo nie jesteśmy w stanie tyle zjeść. Jeżeli się obrywa co 2 dni 10 kilo pomidorów. W każdym razie, no jeśli chodzi o pszczoły, no to w tej chwili jedynie w tych rodzinach, co nie mają wielkiego dobrobytu, trzeba robić podkarmianie pobudzające, żeby matka jak najwięcej czerwiła, żeby jeszcze, bo jeszcze jest powiedzmy 3-4 tygodnie, za 3-4 tygodnie ten czerw, co się wylęgnie, to będzie wchodził do zimowli i ten, co się wylęga teraz oczywiście. W każdym razie później się zacznie, jak skończy się czerwienie, zacznie się leczenie, dokarmianie zimowe. No i jest po sezonie, nie? Będzie po sezonie. Także sezon można powiedzieć, że się kończy. I będziemy czekać na następny z utęsknieniem. I to by było na tyle. Tu wasz leśnik w Beskidach, Andrzej Eisler. Nie wiem, A pomidory pokażę Wam przy innej okazji.